Klaudia jedzie. Jedzie nie sama, ale jedzie po Marcina. No jak to może jechać nie z Marcinem, a po Marcina? A i oto jest zagadka dla was, <laughs> którą, sa- którą zaraz sami zobaczycie. Chyba że mój drugi Marcin, jednak kierowca, który siedzi obok, chce coś dodać.
Nic, konkurencja mi się robi.
<laughs>
Trudno, co robić?
No co robić?
Gorzej było i chwalili.
Tak, więc będziesz miał co? Mniej kiziania, tak?
Mniej, jak zwykle mniej kiziania.
Jak, jak zwykle mniej...
Nie wiem, czy jeszcze można mniej, ale na pewno będzie mniej.
Tak. E, część kiziania przechodzi na drugiego Marcinka.
Tak jest, młodszy.
No. Młodszy.
Bardziej uparty.
<laughs> Ojejcie, zabieramy was na wycieczkę. Zobaczcie, jakie ładne widoczki akurat. Tutaj jesteśmy od strony Jeleniej Góry, jedziemy w stronę Wrocławia, tak?
Wrocławia albo...
Zawsze lubiłam te rejony. Jak nawet szukaliśmy tej działki na, dla siebie, to też bardziej w te rejony zaglądaliśmy, ale nie wyszło.
No tam jest, tam jest Krzyżna i Sokolik, tam dalej.
<laughs> Możecie popodziwiać. Właśnie tam gdzieś jest krz...
Nie wiem, czy widać te ska skały, chyba nie widać tam.
No tak delikatnie się przebijały.
Tam na rowerach się wbijaliśmy, kilka razy z Klaudią też na piechotę.
Tak. O, może teraz, o, teraz zobaczycie takie e, tutaj.
O teraz widzicie takie skałki i to jest jedna i z drugiej strony druga.
O, i tam jest za nią druga. Się nazywa Krzyżna i Sokolik. Jesień już ładne kolory przybiera. Zobacz, on już widać po tych drzewach, już co niektóre tak łapią tej żółci i brązu, pomarańczy.
Nawet ja trochę na jesień sinieję.
<laughs> Ty nawet zielony kubraczek przybrałeś.
No widzisz, a po niej był żółty.
A powinien być żółty albo brązowy.
Nie no, brązowym nie ma co tutaj gadać, to jakaś oblecha.
No dobrze, dobrze. Jedziemy.
Patrz, krówki.
Ojej, jak dużo ich. Nie wiem, czy widzicie tutaj to taką białą plamkę, to było pełno krówek, o.
Tam chyba niebie- dla nich niebieski toj toj stoi, że mogą w kulturalnych warunkach wypróżnić zawora.
Mówisz?
No.
No to pełna kultura.
Pełna kultura krowia.
No a co z nawozem?
No, trafia do toj toja. <laughs>
O, patrz, ile siana. I siano kiszonki widzę.
A to jakieś duże tutaj są.
Tak.
Krówki, co widzieliście, i po drugiej stronie to jest związane z Uniwersytetem Wrocławskim, z jakąś tam oddziałem rolniczym.
Tak?
Tak, tak, no. Ja właśnie widziałem, napis był na budynku. Po drugiej stronie akurat.
No ciekawe, co oni badają.
Tu też działki chyba szukaliśmy, nie?
Mlek?
Tam gdzieś tam dalej.
Tak, tutaj też to jest e, Ra, Radomierz? Tak, Radomierz.
Tak.
W stronę Wrocławia, jak wracacie i właśnie zjeżdżacie z tej dużej tutaj takiej górki z Radomierza.
To jest burdel po prawej stronie.
Kochanie, no nie to chciałam powiedzieć.
No, nie to, ale jest, to nie ja go wymyśliłem.
Nie to... A, a skąd ty wiesz?
No bo przecież <laughs> jak go z drogi nie widać, jak tędy się cały czas na Wrocław jeździło.
To, to, nie, o to mi chodziło. No widzicie, facetowi tylko jedno ten w głowie.
Nie jedno w głowie, tylko jedno zauważa. Wcale nie mi w głowie.
Dobrze, ale ja nie to chciałam powiedzieć.
Ale ja to chciałem.
Właśnie wjeżdżając, wjeżdżając do Jeleniej Góry od strony Wrocławia, właśnie tutaj zjeżdżając z tej górki od razu, że macie przepiękny widok na górę.
Najpierw wytłumaczmy temat. Bije mnie.
Ja nie jestem wam w stanie go teraz pokazać, bo jesteśmy, no to jest za nami, po prostu tam i nie mam jak tego zrobić, ale jak będziemy wracać, to może wam pokażę.
Ale jak będziemy wracać, to może.
To jest najlepszy widok tutaj, jak się na, wjeżdża.
Nie wiem, ilu z was było właśnie w Karpaczach, w Szklarskiej Porębie, czy, czy tam... No Jelenia Góra mniej, bo to jest miasto, też bardzo ładna, ale wiecie, to jest miasto.
Ba, tak.
E, Jakby mamy tu pięknie, jest dużo pałacyków, jest dużo e, pięknych takich miejsc, dużo lasów, przyrody, górek, pagórków.
No odbierz.
Jak ktoś to lubi, to zajebiście, podejrzenie spamu.
Aha. Oj, Marcin, Marcin.
Nie lubię tych marketingowych, wiecie, dzwońców. Płaci człowiek rachunki, wyraźnie zaznacza wszędzie brak kontaktu, brak kontaktu. Nie interesują nas wasze promocje, nie interesuje mnie nic. Ja chcę zapłacić rachunek i wara ode mnie przez cały, cały okres rachunku. Nie mamy, abo, mamy abonament, ale nie na telefon, więc nie jesteśmy niczym jakby związani, no oprócz tego telefonu, bo potrzebujemy bardzo dużo internetu. I wiecie co, nikt nigdy nie szanuje naszych decyzji. No na czym to polega? Przecież płacę.
Nie denerwuj się, żabciu. Żabciu, jedziemy po Marcinka.
Nie denerwuję się, ale... Ale...
Skręcamy tu czy nie?
Nie.
Dobra, jednemu Marcinowi już na dzisiaj podziękujemy. Wolimy oglądać i posłuchać tego drugiego. A to będzie za chwilę.
No.
<laughs> Dojechaliśmy, odbieramy Marcina.
Strzałem. Aha, sianko mam sobie przynieść.
Już tutaj chłopaki ogarniają temat, żeby go jakoś zapakować do naszego bagażnika. <laughs> Ja będę chyba jechała z nim z tyłu na siedzeniu i będę z nim rozmawiała, dialog uskuteczniać. E, będę mu po prostu opowiadać powoli o Doli, Moli, o piąteczce, o wszystkich jego koleżankach.
Tak jest. Żeby się nie bormuszył, jest dobrze.
No, <laughs> dobra.
Jest dobrze. I ma jeszcze kozy, może też się e, mu spodoba inna rasa.
Dokładnie. Za... Tak. Tak. <laughs> Zaraz zobaczymy nasze cudo. My oczywiście sieroty nie wzięliśmy siana, ale tutaj gospodarz nam użyczy troszeczkę.
Tak jest. Samochód do wszystkiego. No i będzie miał w domu.
O, widzieliście kiedyś w Land Cruiserze tyle siana? <laughs> A co? Nie można? Można. E, oczywiście, słuchajcie, my mamy tutaj niedaleko do pana podjechaliśmy, żebyście tutaj od razu nie, że nie można tak wozić zwierząt. Jest to naprawdę duży i przestronny samochód, a do sześćdziesięciu kilometrów nie potrzebujecie jakiegoś specjalistycznego transportu. No, ja też rozumiem ich. Wiadomo, jak jedziecie setki kilometrów, tysiące, żeby to zwierzę jednak się nie męczyło, żeby miało postoje i tak dalej, i tak dalej. Ale przez to, że mamy tak blisko, jesteśmy w stanie przetransportować go własnym autkiem.
Są takie po prostu bardziej fajniejsze.
No pewnie, no i wiesz, mniejsza szansa, że w oko dostanie. Trzeba ci pomagać, czy... czy...
To znaczy tak, jeszcze Klaudia go sobie zobaczy.
Marcinek!
Jeszcze.
Marcin!
Bardziej.
No a Marcin, tak?
No, to jest...
Marcin!
Się schował. Y...
Gdzie jest Marcin? A widzę tam.
Nie, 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 nie.
Nie?
Nie. O, ten, widzisz to głowa tutaj, o ten, o, tutaj, o.
A... Czekaj.
Te, ta głowa najbliżej z tej strony.
Ten, ten trzeci, o ten.
Aha, ten, dobra.
O ten, widzisz?
Chodź, Marcinek. O, wynurza się, tak? To jest ten?
Tak.
Chodź, Marcin. No chodź. Pogadamy, bo z tego starego pierdoły już mam dość. No chodź.
Się wiedziałem.
<sighs> Nie no, jeszcze się ba... Aleś ty kolorowy!
Zęby już mu wiszą.
Już mu rosną.
No.
To pierwsze co? Z kozłami to samo. Dwa tygodnie miało, już wargę podnosił, już skakał.
Dobra, ja go bardziej... Wiecie co? E, trochę cykam się tam podejść, żeby mnie nie rąbnęły, szczerze mówiąc.
To znaczy one ci nie robią, będą uciekać, wiesz, bo one są
No, to nie.
Tak, ale to nie chcę zamie...
płochliwe są, ale możesz podejść.
Ale nie chcę zamieszania wprowadzać.
Nie, spokojnie, to daleko nie, nie uciekną, także tutaj nie ma problemu.
Trzymaj, Marcin.
Spokojnie możesz tam sobie podejść.
Ja nie będę tam szedł, a ty sobie.
A ja powolutku tylko, bo nie chcę wasz...
On jest na niebiesko zaznaczony, zaznaczony, tak, tak, tak.
Tutaj, ten.
To, to, że są takie jak pisanki, bo dlatego, że jak, jak szczep, były szczepione, to były
Oj, Marcinku.
A różne...
oznaczane, wiesz, żeby, żeby która jest zaszczepiona, to cyk, było oznaczane danym kolorem, dlatego...
No pewnie.
Marcin tak się zestresował, że się zesrał, no.
Ciebie zobaczył, ja też się zestresowałem.
Ojej. Nie no, nie będę go męczyła i tak w samochodzie będzie mnie słuchał, więc no po co mam tutaj jeszcze jego kolegę tutaj, kolegów wprowadzać?
I koleżanki raczej.
Stres.
Yy.
Marcinki, Marcinki razem. Jedno i drugie. Azja sio z Stanowskiem. Dasz radę?
Nie wiem.
Bo on waży trochę, co?
Nie, i się szarpie.
Szarpie się.
A ja, kurwa, gacie mi się.
Ma, masz ten prąd?
Nie.
Dobra.
O.
Ojej. O, o Jezu, o Jezu. Wiesz, bo on się nie spłoszył. Jaki on jest malutki. Jaki on jest tyci. Ojejciu. Marcinku, nie denerwuj się. Kochanie, możemy, powinniśmy tam płot zamknąć, tamten. Bo on jak ucieknie, trzeba zamknąć tam płot.
Poczekaj, poczekaj, nigdzie nie ucieknie, Klaudia.
Wiesz?
Yy, otwórz mi yy, bramę.
Jaką bramę? Aha, już. Ojejciu, no przywieźliśmy Marcinka. Widzicie, tam taki kolorowy. O, wszystkie go wąchają, panny. Kto to jest? No kto to jest? No tylko nie straszcie Marcinka. Marcinku, spokojnie. Wiemy, no. No wszystko nowe dla ciebie, miejsca nowe, dziewczyny nowe. Ty, Marcinek, ty jesteś takiej wielkości jak koziołek, jak matołek. No tak. Oj, oj, oj. Ale się dzisiaj będzie jadło. O, ale dziewczyny poleciały. I Marcin wraz z nimi. Idziemy zobaczyć, co te dziewczyny tak zajadają.
Marcinek jeszcze nie wie, o co locho.
Tak, Marcinek jeszcze biedny, nie wie. Marcinku, kochany. Ale dziewczyny, macie jedzonka? Patrzcie, pancio niesie. Gdzieś ty to, Marcinie, duży nadworny baranie znalazłeś, co?
A, taka miła firma nam, moim rodzicom yy, zrobiła przycinkę jakichś tam różnych drzewek i sami mówią, że tego mają tyle, że wiecie, gdzieś tam zrzucają, muszą to przerabiać, to oni się z chęcią tego pozbędą.
<laughs>
Ja mówię, no dobra, ale ja daleko mieszkam. A gdzie mieszkasz? No tu i tu mieszkam. Kurde, my blisko. <laughs> Ale robią akurat tam, gdzie moi rodzice, czyli dużo osób się wyprowadza gdzieś na wieś, a robi dalej w dużych miastach, czy stosunkowo dużych.
Tak. Tak. I oni nie wiedzieli, no mówili, że już nie ma gdzie tego składować, więc Marcin mówi, no to pod bramę nam wyrzućcie. I nie wiem, czy tam widzicie w oddali, <laughs> o właśnie tam, gdzie Marcin teraz się znajduje, jest wielka hałda wszystkich ściętych brzuzek <laughs> i jeszcze jakichś tam innych dobroci. I co, dziewczyny, smakuje? Dobre?
No, kuleczka, wzięłaś już na ząb. To powiedz coś. <laughs> Pełną buzią się nie mówi. Marta, a ty? Kilka słów? Nie, no też degustujesz. No rozumiem, rozumiem.
Tak się wącha.
Tak, a Marcinek gdzie? Nie, ale... Ale Marcinek, poczekaj, Marcinek jest za Doli. Widzicie? Marcinek taki, no widać, wiadomo, no płochliwy, on malutki jest. Marcinek ma chyba trzy czy cztery miesiące dopiero. Jeszcze dokładnie sprawdzę. Pan chyba mówi cztery miesiące. No taki no... No on jest, wiesz co, że Marcinek jest mniejszy od Matołka? On jest tak malutki. Marcinek chyba jest nawet mniejszy od naszego Matołka. Chyba tak, albo wielkością Matołka. No spójrz na Matołka, a na Marcinka. No zobacz. Taki mal, takie maleństwo.
No malej.
Maleństwo, no. No dziewczyny, Doli.
Nie martw się, tak będziemy cię kochać.
Poczekajcie jeszcze trochę, zobaczcie, no faceta tam macie. Musicie dbać o niego teraz. No. Ojej, jaki on malutki. No, Doli, ty to wiesz, tutaj jesteś przewodniczką stada. To musisz tutaj chłopaka wtajemniczyć w to i owo, w wasze zwyczaje. <laughs> Ale zobacz, zauważyłeś? E, jest z kuska, z tymi, jest z owieczkami. Jak go przywieźliśmy, to od razu mu zrobiliśmy manicure i pedicure, więc udało nam się, no bo był w samochodzie, to, to Marcin go tak złapał, mówi, dawaj, dawaj, leć po nożyczki. To poleciałam po nożyczki i udało nam się zrobić i będziemy mieć spokój po prostu teraz już na jesień. No. Azja, jak my obcinaliśmy paznokietki, no nie było jak wam tego pokazać, no, bo to szybka akcja. Azja podeszła, powąchała <laughs> kopytka i tak, no, mój. <laughs> No, <laughs> patrz na Azję. To to jest szymrawiec.
Zamykaj, zamykaj. Ja tego i tak nie przetargam, bo tego jest dużo.
Dobra.
O Jezu, jakie ty masz cycki pożarte.
Zaraz wam pokażę, co Azja robi, jak na przykład my ją wołamy, a ona nie chce iść. To jej metodą jest na takie, można powiedzieć, małe nieposłuszeństwo, położenie się. O.
Boże, a teraz mnie stary ciągnij.
A teraz mnie ciągnij.
<laughs>
Ty mała bezwstydnico. Jejciu, ty cycolku.
Pancio się wstydził, wsty, stęsknił za tobą, a nie wstydził, kurde.
Ty cycolku nasz kochany.
Ale cyce, nawet te najmniejsze już jej puchną, te jeszcze nie.
Ojej, oj, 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 oj.
Ojej.
Cycuniu, no i co?
Ogryzione masz te cyce.
I teraz nie wyjdziesz już. <laughs> Nasza cyculina.
Trzeba zdjęcie zro- zdjęcia zrobić, rodzice prosili, pamiętasz?
Dlaczego? Marcinek jest taki w tęczy, no bo Marcinek to tęcza urodzona.
Nie, no tęcza, nie, pan po prostu e, odrobaczył go i tak samo, <laughs> żeby...
Raczej. Raczej niż tęcza.
<laughs> Ale szczerze, faktycznie wygląda jak tęcza. <laughs> Ojejciu, schował się i widzisz, to owieczek garnie.
Do wieczora.
Zobacz, czuje się tam z nimi bezpieczniej.
Siema.
Dziewczyny, dziewczyny go tak zasłoniły, że go nie widać od góry.
Patrz, chowa się między nimi, bo jak matki. Dla niego to jest jak matki teraz.
Chowa się. No, no. Ale on malutki jest.
Faktycznie matołek jest, no tak, nie, no takie same, takie same.
No zobacz.
Ten jest trochę grubszy, no i ma te rogi.
Tak, tak, tak. Ale wielkością główki powiem ci, że no.
Też faktycznie może trochę wyższy.
<laughs> Marta, nie podchodź do ogrodzenia, chociaż nie ma prądu, ale ty o tym nie wiesz i nie musisz wiedzieć. <laughs> Patrz, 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 patrz.
Ale będziecie miały teraz wyżerę.
Widzisz, patrz. Zobacz, zobacz, zobacz. Doli. O, no. No, Doli, kto to jest? Może sobie... Te...
Ale ogonka nie ma.
No nie ma, tak dziwnie, co? Ja też widziałam tam u niego, że on nie miał ogonków.
Oni nie mają ogonków czy?
Nie wiem.
No tak.
O, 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 o. Piąteczka go bodła.
Najsłabsza w stadzie. Zaczyna go bodziec.
Tak, tak.
Bodziec.
O, patrz. O, Doli, dobrze, dobrze.
No.
Hmm, co tam jest takiego?
To wszystkie takie same, kurwa. Jak Boże kocham.
To wszystkie takie same są.
Kurwa, piąteczka, kurwa, wreszcie jest wyżej w stadzie.
Piąteczka. No. No piąteczka, no nie przesadzaj, to twój chłopak jest. Przyszły. No do podziału między Doli a Moli, no ale nie bądź świnia. Trzeba i siano wyciągnąć z samochodu. Zobaczcie, ile, to, ile tego mamy.
Co to dać tam im do jedzenia?
Tylko czekaj, nożyczki. Tak, do jedzenia to daj. Rzuć tu na pole.
Na pole?
Tak.
Czy do tego?
Do jedzenia? No to z pola zjedzą przecież. On tutaj nie wiem, czy nie narobił.
A, ale dobra, no nie, no tam z tyłu nie narobi.
No.
Tu z tyłu nie. To ja wrzucę im do e, ob, tego, obórki.
Do paśnika?
Do paśnika. No czyste siano. A tutaj deszcz spadnie i będziesz miała, Klaudia, wiesz.
No dobra. O, ekipa leci za tobą, czy nie?
Chodźcie ekipa, patrz jakie siano macie z innego miejsca.
Właśnie tak patrzę, obserwuję, czy pójdą. Idą, idą. Dobrze, dobrze, wiesz co, może Marcinek pójdzie, wiesz, żeby do obórki, no.
Zobaczyć, ale on i tak pójdzie, Klaudia, on się będzie...
Idziemy za ekipą. No chodźcie dziewczyny, idziemy za panciem. No idziemy, idziemy.
No tak, me, Doli, dobrze. No prowadź kawalera. No dawaj, no. Co ty taka? Chodźcie, chodźcie. Dobra, Bella prowadzi. Idziemy za Bellą. Bella, no. Pokaż swój apartament nowemu koledze.
One nie uciekną.
No idź, Belluś, no pokaż apartament.
Chodźcie, no. No pokaż.
No chodźcie, chodźcie. O, jeden Marcin wszedł.
Chodźcie, moje malutkie. Kózki wejdą.
No, chodź, no chodźcie, chodźcie, kuski, chodźcie, chodźcie.
Pokażcie y, nowemu przybyszowi. On w ogóle jakoś tak nie ma zainteresowania nim zbytnego, nie?
Nie, nie, nie za bardzo powiem ci, wiesz? Dzień dobry, dzień dobry, witamy, zapraszamy.
Popatrz, Marcinek. Marcinek.
Widzę, jest, wszedł.
Cześć.
Wszedł Marcinek. O, o, o. Nie, nie, koziołek nie.
Nie, nie, nie bijcie go.
Nie skacz, tylko nie bijcie go, kozuchy, świntuchy.
Nie, nie, nie. Nie, Martusiu, nie.
Marta, nie, nie wolno. To jest twój nowy kolega.